Druga część, czyli jak malować sierść, żeby nie malować każdego włoska. Tym razem tak bardziej malarsko, mniej realistycznie, swobodnie, nie skupiamy się tu na detalach, tylko na ogólnym wrażeniu. Chodzi o to, żeby było czuć strukturę, a nie bez przesady z realizmem. Po pierwsze, biorę większy pędzel niż normalnie. Jak mam jakiś malutki, to automatycznie wchodzę w detale, jak zawsze. No i większy pędzel mnie ogranicza i działa to bardzo na plus. Zaczynam od najciemniejszych miejsc. Kolory nakładam jeden obok drugiego, aż do najjaśniejszych. W niektórych miejscach tym jaśniejszym lekko wyjeżdżam na ciemniejszy, dzięki czemu tworzy się taka namiastka futerka. Potem tło. Tu też zostawiam je bez blendowania, z wyraźniejszymi pociągnięciami, żeby było bardziej malarsko. Jeśli trzeba coś przyciemnić albo rozjaśnić, robię to właśnie na tym etapie. Wyjeżdżam trochę na tło, żeby ta nasza niby sierść była bardziej trzy D. Robię to czystym pędzelkiem, bo jak widzicie, tak się właśnie kończy, jak się go nie wytrze. Na koniec kilka delikatnych detali, ale faktycznie tylko tam, gdzie je trzeba dodać. W najjaśniejszych miejscach, tam gdzie światło najmocniej się odbija. I tak powstaje nam sierść bez malowania i w taki klasyczny, realistyczny sposób włosek po włosku. Dajcie znać, która połówka bardziej Wam się podoba.